Witam Was wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o wydarzeniach z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego, które miały miejsce w mieście Columbus. Jest to kolejna z tych spraw, na rozwiązanie której wszyscy musieli czekać wiele lat. Zapraszam do wysłuchania historii Jessica Lynn Keen. Jessica Lynn Keen przyszła na świat w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym w mieście Columbus w stanie Ohio w Stanach Zjednoczonych. Była drugim i ostatnim dzieckiem w rodzinie, miała cztery lata starszą siostrę Heather, z którą była bardzo związana. Przez całe swoje dzieciństwo robiły wszystko razem. Kiedy Jessica zaczęła chodzić do szkoły, okazało się, że jest ona bardzo inteligentna i zawsze znajdowała się w czołówce najlepiej uczących się dzieci w szkole. Nie miała żadnych problemów z nauką, ale nie oznaczało to, że całe dnie spędzała przy książkach. Miała wiele zainteresowań, między innymi taniec, śpiew, jak również granie na różnych instrumentach. I trzeba powiedzieć, że była w tej kwestii utalentowana, bo potrafiła grać nie tylko na pianinie, ale również na skrzypcach i klarnecie. Jessica była taką wymarzoną córką, inteligentną, utalentowaną i bardzo dobrze się zachowującą. Ale kiedy miała trzynaście lat, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym, stało się coś, co bardzo wpłynęło na jej życie. Jej rodzice zdecydowali się na rozstanie. Jessica została ze swoją mamą, natomiast jej siostra zamieszkała razem z tatą w mieście oddalonym od Columbus o godzinę jazdy samochodem. Niby nie było to strasznie daleko, ale jednak ani taty, ani siostry nie było przy niej cały czas, jak to było dotychczas. Ale to nie była jedyna zmiana w jej życiu, ponieważ rozwód rodziców oznaczał również zmianę miejsca zamieszkania, a co za tym idzie, zmianę szkoły. Na szczęście dziewczyna nie miała z tym większych problemów. Szybko w nowej szkole znalazła osoby, z którymi się zaprzyjaźniła. Kiedy rozpoczęła szkołę średnią, zapisała się do grupy cheerleaderek, co stało się jej pasją. Uwielbiała to robić. Bardzo odpowiadało jej to, że w trakcie występów oczy wielu osób są skierowane na nią. Niektórzy myśleli nawet, że swoją przyszłość będzie wiązała właśnie z tańcem, ale Jessica miała inne plany. Kochała zwierzęta i to z nimi wiązała swoją przyszłość. Zamierzała zostać weterynarzem. W tamtym okresie koncentrowała się bardziej na nauce, aby tylko dostać się na wymarzone studia.
Ale w tym samym czasie bycie cheerleaderką sprawiło, że dziewczyna stała się bardziej popularna w szkole. Była tym typem dziewczyny, z którą każdy chciał się kolegować. Otaczało ją coraz więcej osób, zarówno dziewczyn, jak i chłopców, ale pomimo tego, że większość z nich chciałaby się spotykać z Jessicą, ona w tamtym czasie nie myślała o romansach, chciała się skupić na nauce. Jednak wszystko się zmieniło pewnego dnia, kiedy wraz ze swoją przyjaciółką wybrała się na zakupy do centrum handlowego. Kiedy chodziły od sklepu do sklepu, koleżanka Jessiki spotkała swojego znajomego, który w centrum handlowym był razem ze swoim kolegą Seanem Thompsonem. Sean i Jessica znali się z widzenia. On był członkiem drużyny futbolowej, a Jessica jako cheerleaderka występowała w trakcie jego meczów. Nigdy wcześniej jednak nie rozmawiali ze sobą, może dlatego, że był on trzy lata od niej starszy. Jessica była w pierwszej klasie, natomiast dla Seana był to już ostatni rok szkoły średniej. Ale tamtego dnia, kiedy zostali sobie przedstawieni, okazało się, że bardzo dobrze im się ze sobą rozmawia, a oprócz tego Sean podobał się Jessice i to ze wzajemnością. I od tego czasu rozmawiali ze sobą coraz częściej, aż w końcu zaczęli się spotykać. Dziewczyna uwielbiała jego towarzystwo, przy nim czuła się wyjątkowo swobodnie, a do tego Sean potrafił ją w każdej chwili rozśmieszyć. Jessica nigdy wcześniej nie spotykała się z żadnym chłopakiem, Sean był pierwszy i nie potrafiła myśleć o niczym innym. Nie potrafiła się skupić na lekcjach w szkole, ponieważ myślała tylko o Seanie i ich wspólnej przyszłości. Znali się dość krótko, ale Jessica była przekonana, że to on zostanie jej mężem. Nie widziała innej możliwości. Niestety to, że przez cały czas myślała tylko o nim, zaczęło wkrótce przynosić skutki. Jessica zaczęła otrzymywać coraz gorsze oceny, a oprócz tego przestała uczestniczyć w lekcjach i zajęciach. Początkowo opuszczała tylko treningi cheerleaderek, ale już po jakimś czasie pojedyncze lekcje, a później nie pojawiała się w szkole wcale. Oczywiście wszystko to robiła tylko po to, by móc się spotykać z Seanem. On sam często wagarował i zazwyczaj udawało mu się namówić Jessikę do zrobienia tego samego. Dziewczyna nie widziała w tym nic złego. Przecież dobrze się uczyła, nic się nie stanie, jak opuści kilka lekcji. Jednak na wagarowaniu się nie skończyło, ponieważ przestała ona pojawiać się w domu na czas. Jej mama, Rebeka, wyznaczała jej godzinę, o której powinna wrócić do domu i dopóki Jessica nie poznała Seana, zawsze tego przestrzegała. Ale kiedy on pojawił się w jej życiu, wszystkie obowiązujące dotychczas zasady przestały być dla niej ważne.
W końcu mama dziewczyny zrozumiała, że tak dalej być nie może. Ten chłopak najwyraźniej ma zły wpływ na jej córkę. Przestała całkowicie chodzić na treningi cheerleaderek, coraz częściej wagarowała, a jej oceny pozostawiały wiele do życzenia. To była zupełnie inna dziewczyna niż zaledwie kilka miesięcy wcześniej. W tamtym czasie Sean został już wyrzucony ze szkoły za częste opuszczanie lekcji i Rebeka zaczęła się obawiać, że jeżeli nic nie zrobi, to to samo może się stać z jej córką. I doszła wtedy do wniosku, że Jessica nie może się spotykać z Seanem. Oczywiście, kiedy to przekazała swojej córce, zakończyło się to awanturą. Nastolatka nie chciała słyszeć o tym, że zobaczy się z Seanem dopiero wtedy, kiedy jej oceny się poprawią. Był on najważniejszą osobą w jej życiu i mama nie może jej zabronić widywania go. I pomimo zakazu dziewczyna robiła to, na co miała ochotę. Chciała się spotkać ze swoim chłopakiem, to się spotykała. Chciała opuścić szkołę, to to robiła. Kompletnie nie przejmowała się tym, co mówi jej mama. Aż w końcu Rebeka doszła do wniosku, że musi coś z tym zrobić. Nie może jej pozwolić na to, aby zachowywała się w taki sposób. I postanowiła umieścić Jessicę w specjalnym ośrodku, w którym znajdowały się dzieci zachowujące się podobnie jak ona. W tym ośrodku miały być przeprowadzone sesje, w których miała uczestniczyć zarówno nastolatka, jak i jej mama. I dzięki pobytowi w tym miejscu Jessica miała zrozumieć, w czym tkwi problem i postarać się to naprawić. Mogła tam liczyć na wsparcie psychologów, którzy zawsze byli gotowi ją wysłuchać. O dziwo Jessica nawet się nie buntowała przeciwko zamieszkaniu w tym ośrodku na dwa tygodnie. Miała już dość kłótni z mamą i może taka rozłąka im obu dobrze zrobi. Może obie zmienią swoje nastawienie i po jej powrocie do domu będzie im łatwiej się porozumieć. Kiedy już wszystko było załatwione, ustalono, że Jessica pojawi się w tym ośrodku w poniedziałek czwartego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku i pozostanie tam do soboty szesnastego marca. Jak dziewczyna tylko pojawiła się w tym miejscu, od razu można było zauważyć dużą zmianę w jej zachowaniu. Ponownie zaczęła się koncentrować na nauce i sam sposób, w jaki się zachowywała, uległ wielkiej poprawie. Znowu była tą samą Jessicą, co kilka miesięcy wcześniej. Ale jedno jej tam nie pasowało. Każdego dnia dzwoniła do swojego chłopaka i z tego, co słyszała od niego, to bawił się on wyśmienicie w czasie jej nieobecności. Raczej liczyła na to, że będzie spokojnie na nią czekał, ale Sean nie miał zamiaru marnować dwóch tygodni i bawił się w najlepsze. A co więcej, miała wrażenie, że z każdym kolejnym dniem rozmawia z nią coraz mniej chętnie, aż w końcu usłyszała w słuchawce, że może lepiej by było, gdyby się już więcej nie spotykali.
Dziewczyna nie mogła zrozumieć, co takiego się stało, że Seanowi już na niej nie zależało. Był on całym jej światem, a teraz ma zniknąć z jej życia? Musiała z nim porozmawiać i spróbować go przekonać do tego, aby dał im jeszcze jedną szansę. Wiedziała, że chłopak wraz ze swoimi znajomymi będzie w centrum handlowym i postanowiła tam pojechać i spróbować go tam odnaleźć. Jessice nie wolno było wychodzić z tego ośrodka, ale ona i tak znalazła sposób, aby się stamtąd wydostać i autobusem pojechać tam, gdzie miał się znajdować Sean. Tylko że o godzinie dwudziestej trzeciej, kiedy jak co dzień sprawdzono w ośrodku, czy wszystkie nastolatki są w swoich pokojach, zauważono, że jednej osoby brakuje. Chodziło oczywiście o Jessicę. Dziewczyna nie wróciła do ośrodka. A ponieważ nie znaleziono jej ani w innych pokojach, ani w żadnym z pozostałych pomieszczeń, zdecydowano skontaktować się z mamą dziewczyny. Może ona wie coś więcej na temat miejsca pobytu Jessiki. Ale Rebeka była zaskoczona tym, co usłyszała. Była przekonana, że jej córka jest cały czas w ośrodku. Przecież miała go opuścić już następnego dnia. W jakim celu miałaby uciekać zaledwie kilkanaście godzin przed końcem jej pobytu w tym miejscu? Tak naprawdę to domyślała się, dlaczego Jessica to zrobiła. Zapewne chciała się spotkać ze swoim chłopakiem, ale czy nie mogła się powstrzymać jeszcze jeden dzień? Rebeka zadzwoniła do kilku znajomych dziewczyny, ale nikt nie wiedział, gdzie może ona być. Dzwoniła nawet do Seana, ale chłopak nie odbierał telefonu. Nie widząc innego wyjścia, kobieta poszła spać, licząc na to, że jej córka w końcu się do niej odezwie. Ale tak się nie stało. Była już sobota rano, a Rebeka w dalszym ciągu nie miała żadnego kontaktu z Jessicą. Po raz kolejny zadzwoniła do znajomych dziewczyny, ale oni wciąż nie wiedzieli, gdzie może być nastolatka. Martwiąc się coraz bardziej, zgłosiła jej zaginięcie na policję. Ale kiedy policjanci usłyszeli całą jej historię o wagarowaniu, kłótniach z matką czy pobycie w tym ośrodku, od razu doszli do wniosku, że Jessica zapewne nie chciała wrócić do swojego domu i zdecydowała się na ucieczkę. Nie zamierzali się zająć poszukiwaniami nastolatki. Poradzili tylko Rebece, aby spokojnie czekała w domu na powrót córki. Ale przez całą sobotę nic się w tej kwestii nie zmieniło. Jessica nie wróciła do domu ani nie skontaktowała się ze swoją mamą czy z którymś ze znajomych. I dopiero następnego dnia miało się okazać, co się stało z nastolatką.
Pewien człowiek wybrał się do miasta Columbus, aby zrobić kilka zdjęć. W pewnym momencie znalazł się na oddalonym od miasta cmentarzu i zauważył, że w oddali ktoś leży na ziemi. Podejrzewał, że może to jakiś bezdomny tam śpi, ale kiedy podszedł bliżej, zobaczył, że się mylił. Na ziemi leżała naga dziewczyna i sądząc po ilości krwi znajdującej się na jej ciele, raczej istniały małe szanse, aby jeszcze żyła. Natychmiast wezwał policję, a kiedy pojawili się oni na cmentarzu, mogli tylko potwierdzić przypuszczenia tego człowieka. Dziewczyna z pewnością nie żyła. Wnioskując po tym, co mogli zobaczyć na miejscu, została pobita i użyto do tego jakiegoś bardzo ciężkiego przedmiotu. A ponieważ niedaleko jej ciała leżała złamana na pół płyta nagrobkowa pokryta krwią, nie było wątpliwości, że to właśnie jej sprawca użył. Najwięcej obrażeń znajdowało się w okolicy głowy i twarzy, do tego stopnia, że trudno było ustalić, kim była. Dziewczyna nie miała też przy sobie żadnych dokumentów. Została prawie całkowicie rozebrana, sprawca zostawił tylko jedną skarpetkę oraz biustonosz i nigdzie wokół ciała nie było widać jej ubrań czy torebki. Nie było możliwości, aby w tamtym momencie ustalić jej tożsamość, ale śledczy podejrzewali, że mogła mieć około dwudziestu lat. Kiedy informacja o odnalezieniu ciała dziewczyny rozniosła się po całej okolicy, dotarła również do mamy Jessiki, która natychmiast skontaktowała się z policją, przypominając im o tym, że jej córka w dalszym ciągu nie wróciła do domu. Miała nadzieję, że to nie ona, ale musiała się upewnić. I kiedy jakiś czas później policjanci pojawili się w domu Rebeki, kobieta mogła obejrzeć zdjęcia odnalezionej na cmentarzu dziewczyny. Była zszokowana tym, co zobaczyła, ale jednocześnie była przekonana, że to nie jest jej córka. To musi być jakaś inna dziewczyna. Tylko że policjant, który przyszedł do jej domu, już wiedział, że Rebeka się myli. Na tamtym zdjęciu była jej córka, z tym, że jej twarz była w takim stanie, że kobieta jej nie rozpoznała. Ewentualnie była na tyle zszokowana tym, co zobaczyła, że nie potrafiła rozpoznać na tych zdjęciach Jessiki. Był pewien, że to ona, ponieważ zauważył wiszące na ścianie zdjęcie nastolatki i z pewnością była to ta sama dziewczyna, której ciało zostało odnalezione. Dla pewności poproszono inną osobę znającą Jessicę o zidentyfikowanie jej ciała i wtedy uzyskano już potwierdzenie, że to jest właśnie ona.
Autopsja wykazała, że przyczyną śmierci Jessiki były ciosy zadane w głowę, ale ustalono wtedy również, że przed śmiercią została zmuszona do stosunku. Na jej ciele odnaleziono ślady nasienia, dzięki czemu śledczy znajdowali się już w posiadaniu D N A sprawcy. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym nie było jeszcze baz danych D N A, ale można już było porównywać dwie próbki D N A, więc istniała szansa na szybkie rozwiązanie tej sprawy. Sprawdzono dokładnie teren cmentarza i policjanci zauważyli tam wiele śladów stóp, co mogło oznaczać, że dziewczyna uciekała przed swoim zabójcą. Co więcej, za kilkoma nagrobkami można było zobaczyć wgłębienia w ziemi i podejrzewano, że były one zrobione kolanami i właśnie tam dziewczyna próbowała się schować przed sprawcą. Klękała za nagrobkami, aby nie być przez niego zauważoną. Ukrywając się za jednym z tych nagrobków, Jessica musiała widzieć w oddali światła w domu znajdującym się najbliżej cmentarza. Ustalono, że najprawdopodobniej zaczęła biec w kierunku tego domu, ale w panujących wówczas ciemnościach nie miała możliwości zauważenia ogrodzenia cmentarza i z dużym prawdopodobieństwem uderzyła wtedy w słupek ogrodzenia i upadła. Na siatce ogrodzeniowej przy tym słupku odnaleziono włosy dziewczyny. Sprawca wykorzystał tę sytuację i to wtedy zabił Jessicę. Jej ciało zostało odnalezione zaraz przy tym płocie. W trakcie przeszukiwania cmentarza znaleziono skarpetkę, która pasowała do tej, jaką Jessica miała na swojej stopie, ale oprócz tego żadnych więcej ubrań. Jedyne, co jeszcze udało się tam odnaleźć i co wydawało się, że może mieć związek z tym zabójstwem, to kawałek taśmy klejącej, na którym można było zauważyć długie włosy. Zakładano, że sprawca zakleił tą taśmą usta dziewczyny. Śledczy zaczęli się jednak zastanawiać, skąd ona się tam wzięła. Cmentarz był oddalony od miasta o mniej więcej trzydzieści kilometrów i wokół niego nie było tak naprawdę nic poza polami. W oddali widać było pojedyncze domy, ale z pewnością nie było tam nic interesującego dla nastolatki. Po analizie wszystkiego, co zauważyli na miejscu, doszli do wniosku, że dziewczyna z pewnością nie doszła do tego cmentarza pieszo. Najprawdopodobniej dojechała tam samochodem. Jednak pytanie brzmiało, z kim? Ona sama nie miała ani prawa jazdy, ani samochodu. Ktoś musiał ją tam zawieźć. Z tego, co się udało ustalić w trakcie dochodzenia, dziewczyna ostatni raz była widziana na przystanku autobusowym, znajdującym się kilkadziesiąt metrów od ośrodka, w którym przebywała. Z tego przystanku odjeżdżał autobus jadący do centrum handlowego i zapewne właśnie w ten sposób chciała się tam dostać. W końcu chciała się zobaczyć z Seanem. Czy jej się to udało?
Śledczy musieli odnaleźć tego chłopaka i z nim porozmawiać. Może wiedział on coś więcej na temat tego, co dziewczyna robiła w tamten piątek lub co planowała. Tym bardziej, że od mamy Jessiki, jak również od znajomych dziewczyny, usłyszeli, że nie miał on najlepszego wpływu na dziewczynę i niektórzy nawet przypuszczali, że to on mógłby być sprawcą. Przy znalezionym ciele znajdowały się wszystkie elementy biżuterii, jakie zazwyczaj miała na sobie Jessica, za wyjątkiem jednego – łańcuszka z napisem zajęta, jaki otrzymała od Seana. Czy to on mógł go zabrać? Niestety śledczy nigdzie nie mogli odnaleźć chłopaka, aż w końcu dotarli do osoby znającej Seana, która poinformowała ich o tym, że wraz ze swoimi znajomymi pojechał on na Florydę, czyli do stanu oddalonego od Columbus o około tysiąc kilometrów. Śledczym udało się ustalić, że wyjechali oni z miasta w piątek już po godzinie osiemnastej. Czy to oznaczało, że Seanowi udało się tamtego dnia spotkać z Jessicą, a z miasta wyjechał dlatego, aby uciec przed odpowiedzialnością za to, co zrobił? W tamtym momencie najważniejsze było, aby ustalić, gdzie się on znajduje, ale udało się to dopiero dwa tygodnie po śmierci Jessiki, kiedy Sean i jego znajomi zostali zatrzymani do kontroli drogowej. Kiedy sprowadzono ich ponownie do miasta Columbus, od policjantów Sean dowiedział się, o co chodzi. Poinformowali go wtedy o śmierci jego dziewczyny i widać było, że ta informacja go zszokowała. Śledczy mieli wrażenie, że jest naprawdę zaskoczony tym, co właśnie usłyszał. Sean opowiedział śledczym o ich związku, o tym, że zdawał sobie sprawę z tego, że jest źródłem nieporozumień między Jessicą i jej mamą i doszedł do wniosku, że jednak lepiej będzie, jeśli się rozstaną. Powiedział o tym dziewczynie przez telefon, ale ona nie chciała do tego dopuścić. Poprosiła go o spotkanie w centrum handlowym po godzinie osiemnastej, ale Sean czekał tam na nią przez jakiś czas, a ona się nie pojawiała. Doszedł wówczas do wniosku, że najprawdopodobniej nie udało jej się opuścić ośrodka i po prostu stamtąd wyszedł. Wsiadł razem ze znajomymi do samochodu i pojechali w kierunku Florydy, gdzie zamierzali spędzić dwa tygodnie, co planowali już od jakiegoś czasu. Wyjazd ten nie miał nic wspólnego ze śmiercią dziewczyny, nie był żadną ucieczką, tylko zaplanowanymi wakacjami. Śledczy mieli wrażenie, że chłopak jest z nimi szczery, jednak pobrano od niego próbkę D N A do porównania z próbką odnalezioną na ciele dziewczyny. Kolejną próbkę pobrano również od znajomego Seana, ponieważ w przeszłości miał on problemy z prawem. Ale kiedy po jakimś czasie otrzymano wyniki tych badań, okazało się, że ani jedna, ani druga próbka nie pasują do D N A znalezionego na ciele Jessiki.
Zostali oni oczyszczeni z zarzutów i śledczy musieli skupić się na odnalezieniu prawdziwego sprawcy. Tylko że nikt inny nie znajdował się na liście podejrzanych. Cały czas sądzono, że Sean może być odpowiedzialny za śmierć dziewczyny. Jessica nie mieszkała w tym mieście zbyt długo, zaledwie dwa lata i z pewnością nie miała tam żadnych wrogów. Kto w takim razie mógł odebrać jej życie? Jak to zazwyczaj bywa, poproszono opinię publiczną o pomoc. Może ktoś widział Jessicę tamtego popołudnia i zauważył coś, co pomogłoby w rozwiązaniu tej zagadki. Niestety oprócz tego, że była widziana na przystanku autobusowym, nikt już później jej nie widział. Ale na policję zadzwoniły dwie osoby, które być może zauważyły coś, co mogło mieć coś wspólnego z zabójstwem dziewczyny. Otóż w dwóch różnych miejscach znaleziono części garderoby, parę dżinsów oraz buty. I faktycznie należały one do nastolatki. Miejsca, w których je odnaleziono, znajdowały się dość daleko od cmentarza i założono, że sprawca musiał je mieć w swoim samochodzie i po prostu wyrzucał je przez okno, aby się ich pozbyć. W kieszeni spodni znaleziono dwa bilety na autobus, których Jessica nie zdążyła użyć, co pozwoliło śledczym założyć, że nigdy nie wsiadła do autobusu. Czekała na przystanku na jego przyjazd i to wtedy sprawca musiał do niej podjechać, a ona wsiadła do jego samochodu. Niekoniecznie oznaczało to, że Jessica go znała. Jej znajomi przekazali policji, że od czasu, kiedy poznała Seana i zaczęła się spotykać z jego znajomymi, często korzystali oni z autostopu. Jej koleżanki tego nie popierały, ale Jessica nie widziała w tym nic złego. Odnalezienie tych ubrań dostarczyło śledczym informacji dotyczących tego, co się mogło wydarzyć tamtego dnia, jednak w żaden sposób nie wpłynęło na odnalezienie sprawcy. W dalszym ciągu nie było wiadomo, kim mógł on być i dlaczego Jessica musiała zginąć. I to się niestety nie zmieniło przez dość długi okres, pomimo tego, że o sprawie Jessiki przypominano co jakiś czas w różnych programach telewizyjnych, a nagroda za informacje, które doprowadzą do ujęcia sprawcy, wzrosła aż do stu tysięcy dolarów. Śledztwo utknęło w martwym punkcie i nie było kompletnie żadnych osób na liście podejrzanych. Jedyne, co pozostało, to liczyć na to, że odnalezione na ciele dziewczyny D N A sprawcy pewnego dnia doprowadzi śledczych do rozwiązania zagadki jej śmierci. Jednak przez lata nic się w tym temacie nie zmieniło i wszyscy już powoli zaczęli tracić nadzieję na to, że kiedykolwiek dowiedzą się, kto i dlaczego odebrał życie Jessice. Ale kiedy w roku dwa tysiące ósmym wprowadzono posiadaną próbkę do bazy danych, okazało się, że uzyskano dopasowanie. Dokładnie w siedemnastą rocznicę odnalezienia ciała Jessiki udało się ustalić, kto był sprawcą.
Śledczy otrzymali informację, że D N A na ciele dziewczyny pasuje do D N A pięćdziesięciojednoletniego Marvina Lee Smitha juniora. Jego D N A znajdowało się w bazie danych, ponieważ w przeszłości odbywał już wyrok za zmuszenie dwóch innych kobiet do stosunku. Został za to skazany na dziewięć lat pozbawienia wolności, zaledwie kilka miesięcy po śmierci Jessiki. Jednak w tamtym czasie nikt nie wiązał jego osoby z zabójstwem dziewczyny. Nie znali się, była dla niego całkowicie przypadkową dziewczyną zauważoną na przystanku autobusowym. Gdyby nie materiał biologiczny, nie byłoby szansy na to, aby w jakikolwiek sposób powiązać go z tą sprawą. W roku dwa tysiące ósmym Marvin był niczym nie wyróżniającym się obywatelem, był mężem i ojcem i pracował w jednym z supermarketów. To właśnie tam został aresztowany i zabrany na przesłuchanie. Ale mężczyzna nie przyznawał się do popełnienia tej zbrodni. Kiedy pokazano mu zdjęcie Jessiki, zapewniał, że nie ma pojęcia, kim ona jest. Nie potrafił jednak odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób jego nasienie znalazło się na jej ciele, skoro się nie znali i nigdy wcześniej jej nie widział. Jednak dowody były jednoznaczne. Prawdopodobieństwo, że to ktoś inny mógł być sprawcą, wynosiło jeden do jednego tryliona. Te informacje jednak w żaden sposób nie wpłynęły na zmianę zdania Marvina. Twierdził, że to nie on zabił Jessica. Jeżeli doszłoby do procesu, w trakcie którego uznano by go za winnego, mężczyzna mógł nawet zostać skazany na karę śmierci. Ale zaledwie miesiąc przed wyznaczonym terminem rozpoczęcia procesu Marvin przyznał się do winy, w ten sposób unikając kary śmierci. Zeznał wtedy, że kiedy zobaczył Jessicę na tym przystanku, nie zabrał jej ze sobą z zamiarem zabicia jej. Myślał wtedy o tym, by ją wykorzystać. Ale kiedy to już się stało i Jessice udało się uciec z zaparkowanego niedaleko cmentarza samochodu, zrozumiał, że nie ma innego wyjścia, jak odebrać jej życie. W końcu widziała jego twarz. Za zabicie Jessiki Marvin został skazany na dożywotnie pozbawienie wolności z możliwością wcześniejszego zwolnienia warunkowego po spędzeniu w więzieniu trzydziestu lat. Biorąc pod uwagę jego wiek, istnieją spore szanse na to, że nigdy nie zostanie wypuszczony na wolność. To jest już koniec tej historii. Dziękuję za wysłuchanie jej do końca. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, proszę o polubienie filmu i zasubskrybowanie kanału. Nie przeoczysz wówczas kolejnego odcinka. Z góry dziękuję i do usłyszenia. Cześć.